Nazywam się Kacper Arendt, jadę z numerem 325 i pochodzę z Prabut. To jest w województwie pomorskim.
Powiedz mi, co cię zmotywowało do wzięcia udziału w takim wyścigu?
Pewnie chęć sprawdzenia siebie. Myślę, że to najbardziej.
Masz za sobą już tego typu wyścigi?
Nie, to jest mój pierwszy wyścig.
Planujesz?
No, <laughs> na pewno. Bardzo fajna forma wyścigu. Bardzo mi się to podoba. Pomimo tego, że jest bardzo ciężko, bardzo mi się podoba.
Co byś powiedział ludziom, którzy się wahają, czy warto w tym startować? Jakie przesłanie masz dla nich?
Myślę, że nie ma co się zastanawiać, tylko brać byka za rogi i próbować. Nie trzeba jakoś szybko przecież tego skończyć, można to przejechać w miarę rekreacyjnie. Tak mi się wydaje.
A ty jedziesz na tempo? Śpisz czy?
Ogólnie od wczoraj spałem 3 godziny. Postawiłem sobie cel, że będę chciał to ukończyć poniżej 100 godzin. Jak na razie mój plan idzie ku sukcesowi.
W pewnym sensie pogoda wam sprzyja, można powiedzieć.
No, pogoda jest bardzo fajna.
Nie wyobrażam sobie tego w ulewie, ale...
No, ja się bardzo cieszę, że nie pada.
Masz jakieś specjalne przesłanie dla ojca dyrektora? Chcesz go torturować na mecie, czy podziękować? Jaki masz plan?
Myślę, że nie. Widzieliśmy się kilka razy na wczoraj i dzisiaj w nocy. Jechaliśmy w sumie w podobnej godzinie, te same odcinki. I raczej nie. Wszystko jest ok. No, trasa według mnie no, jest zrobiona bardzo dobrze. Momentami bardzo ciężka. Można się naprawdę namęczyć, żeby przejść niektóre odcinki.
A na czym w ogóle twoje życie rowerowe polega? Co jeździsz? Szosę, MTB, trekking, nie wiem, gravel?
Wcześniej jeździłem MTB i raczej tak turystycznie z kolegami. Lubimy tak sobie raz na rok wyjechać gdzieś w świat i przejechać powiedzmy taką kilkudniową wyprawę, coś pozwiedzać i w ogóle.
Słyszałeś komunikat najnowszy startowy, że jest zmiana koncepcji i jedziecie, zwracacie z Gdańska na Baranią Górę rowerem, Wisła 2400, co ty na to?
Myślę, że czemu nie, ale nie wiem, co na to mój tyłek. <laughs> Bo trochę mnie wytrzęsło, nie będę ukrywał, że na tych wałach zarośniętych trochę mi wczoraj mi dały w kości. Także nogi na pewno mówią tak, a reszta organizmu waha się.
Powiedz mi, co jest twoim zdaniem najfajniejszego w jeździe na rowerze? Dlaczego jeździsz na rowerze? Co ci tak kręci?
Myślę, że wolność. Myślę, że fajne jest to, że mogę sobie wsiąść rano na rower o 5, 6 i w ciągu dnia przejechać te 200-300 km i być w zupełnie innym miejscu. Mogę skręcić gdzie chcę. Myślę, że to jest dla mnie najlepsze.
Powodzenia, do zobaczenia w Gdańsku!